Gaweł, numer 101 z Warszawy.
Debiutant?
Tak, tak, to mój pierwszy rowerowy taki długi dystans, tak.
Pierwsze ultra. Ale poza rowerem coś się dzieje, tak?
Tak, bo ja biegam i biegam długie dystanse też, ultra, więc
Aha. Tu możesz jechać górą z widokiem lub dołem bez widoku.
wiesz co, dziękuję, dołem bez widoku.
Bez widoku, okej. Nie, bo niektórzy jeżdżą górą, niektórzy dołem, dlatego pytam, nie? To tutaj tą górną chyba jest lepiej. A zresztą bez znaczenia. Czyli co, bieganiem? Tak, ale rower pierwszy raz taki ultra.
Wiesz co, taki długi rower, tak. Chodzi mi po głowie Wisła 1200 i traktuję to jako taki sprawdzenie, tak, jak z czym to się je, gdzie są największe problemy.
Aha. Trening. Już jesteś zapisany, tak? Na Wisłę czy...
Nie, nie, bo tam Wisła to rozeszły się zapisy w sekundę.
No wiem, wiem.
Raczej na przyszły rok szykuje się.
Powiedz, jakoś trenowałeś do tego w ogóle?
No trochę się do tego szykowałem, tak, więcej na rowerze jeździłem niż biegałem. Ale i tak pogoda była taka słaba teraz ostatnimi czasy, więc nie było tego jakoś strasznie dużo.
Aha. I jak ci się jedzie?
Wiesz co, dobrze, chociaż miałem już takie drobniejsze kryzysy. Troszkę zwolniłem, ale wystarczyło coś zjeść i jest już okej.
Aha. I sam, rozumiem, jedziesz.
Sam, sam.
Własnym tempem.
Najlepiej mi jest. Wiesz, jak się podłączałem do ludzi, to albo za szybko, albo za wolno.
No jasne.
To wybija i człowiek się żyłuje niepotrzebnie.
Aha.
Ale tak na spokojnie zobaczymy, jak to dalej pójdzie.
Co najfajniejszego do tej pory cię na trasie spotkało?
Wiesz co, w ogóle przepiękna trasa jest, bo jest taka fajna równowaga i asfaltu, i takiego terenu, i bardzo fajnych przejazdów, mało samochodów.
No i pogoda jest przepiękna.
No rzeczywiście.
Nie było za gorąco na początku, teraz trochę przypieka, ale też bez przesady, więc jest w ogóle idealnie, no taki wiesz.
A co największą trudność do tej pory ci sprawia?
A nie mam jeszcze takiego czegoś, wiesz, chyba jeszcze nie nadeszły te trudności.
Nie ma czegoś takiego. Okej.
Nawigacji najbardziej się chyba bałem, czy się z nią dogadam i czy po takiej odległości działa, wszystko jest ok.
Ale działa. Śpisz czy jedziesz jednym ciągiem?
Jednym ciągiem chcę jechać, ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Gdzie jakieś dłuższe odpoczynki będę sobie robił.
Aha. A co byś powiedział ludziom, którzy się szykują, zastanawiają, wahają? Jakaś złota myśl, porada albo w ogóle coś?
Wiesz co, chyba trzeba się nie bać po prostu i przyjechać i sobie na spokojnie pojechać, bo jak patrzę, to ludzie z tak różnym nastawieniem są.
Aha.
Piknikowo też spokojnie można przecież to przejechać. W niedzielę wieczorem skończyć ze spokojnym spaniem, no to nie jest jakiś zabójcza rzecz. Więc na spokojnie sobie to zrobić, no to trzeba jako wycieczkę traktować bardziej.
Fajnie, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.